Zaprezentujemy użycie sparametryzowanych komponentów Parametric Cells do tworzenia ścian kurtynowych. Komponenty te mogą być użyte na przykład do tworzenia przysłoniętych ścian kurtynowych, jak w pokazanym przykładzie. Najpierw musimy przejść do okna Catalog Type, do zakładki o nazwie Curtain Wall w Data Group Catalog Editor. Tworzymy nową definicję ściany kurtynowej o nazwie MyLouver. Wybierzmy typ panelu jako Parametric Cell, a następnie profil z naszej biblioteki. Teraz stworzymy system ścian kurtynowych na podstawie zdefiniowanego panelu. Tak więc utworzyliśmy nową definicję o nazwie MyCurtainWallSystem, a następnie musimy zdefiniować poprawne wartości dla parametrów, aby uzyskać zakładany model ściany. Najpierw zaznaczmy typ ściany kurtynowej, potem wpiszmy poziome i pionowe rozstawy paneli w całym systemie ściany. Jako typ panelu wybierzmy zdefiniowany przez nas wcześniej panel MyLouver oraz dodajmy wartość parametru grubości i offset. Następnie wybieramy profil poziomego szprosu ściany kurtynowej. W tym przypadku słupek środkowy będzie miał przekrój pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt. Kolejno definiujemy przekroje dla pionowych szprosów w ścianie kurtynowej. Wybieramy parametry geometryczne ościeżnicy i wysokość parapetu. Na tym etapie chcielibyśmy również sprecyzować profil narożny. Wybieramy taki sam profil jak w przypadku poziomych i pionowych szprosów. Następnie musimy zdefiniować przynależność do Part and Family dla ścian kurtynowych. Teraz możemy zapisać zmiany i załadować ponownie katalog. Otwierając narzędzie ściany kurtynowej możemy wybrać stworzony typ z przesłoną i umieścić tę ścianę w modelu. Możemy wykorzystać podobny sposób pracy dla innych przypadków ścian. Zachęcamy do próby stworzenia własnych ustawień ścian kurtynowych, a swoje spostrzeżenia napisz w komentarzu.
Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału oraz do śledzenia informacji w mediach społecznościowych. Linki do strony internetowej i Twittera znajdziecie w opisie pod filmem.